Laudetur Jezus Chrystus. Pewna pani zarzuciła mi, że jakby zataiłam pewną część sprawy księdza Pavone, relacjonując komentarze biskupa René Grasidy. Otóż rzeczywiście biskup René Gracida napisał wśród swoich kilku notek, o których wspominałam, napisał o tym, że on jakby nie pochwala tego, że w pewnym momencie ksiądz Frank Pavone odmówił spotkania się ze swoim biskupem. Tylko pani jakby przeoczyła jeszcze jedną istotną rzecz, że biskup Gracida zaznacza, że on nie zna dokładnie całej sprawy. To jest biskup emerytowany i dodatkowo z zupełnie innej diecezji, więc on jakby wiedzę o sprawie księdza Pavone ma również z mediów. I rzecz jasna, rozumiem, że pani też spojrzała na jakieś informacje jakby oficjalnie prezentowane przez diecezję Amarillo, a więc informacje, których publikacji zażyczył sobie biskup Zurek, któremu podlegał ksiądz Pavone. No więc może ja powiem króciutko, ale o detalach jakby otaczających, czy o kontekście sprawy. Ksiądz Pavone oczywiście spotykał się wielokrotnie z biskupem Zurkiem. Ja rozumiem też, że pani niekoniecznie musi wiedzieć, jaka jest specyfika takich spotkań kościelnych, więc użyję takiej przenośni. Proszę wyobrazić sobie, że pani się spotyka z biskupem i rozmawia na temat na przykład jakiejś sprawy typu stowarzyszenia, w którym jest pani zaangażowana, stowarzyszenia katolickiego. Po takim spotkaniu biskup ma oczywiście prawo zrobienia notatki, bardzo często biskupi notują, o czym rozmawiali z osobami, z którymi się spotykali. Albo może to być w ogóle osobny dokument, prawda, w formie takiego promemoria. Niech sobie pani wyobrazi, że po tymże spotkaniu biskup na przykład notuje, że pani przez godzinę mu opowiadała, że ziemia jest płaska. To, co biskup zapisze, proszę szanownej, jest dokumentem kościelnym i pani nie ma żadnego prawa do odwołania ani do sprostowania, co więcej, nie będzie pani znała treści tej notatki. Więc jakby tu nawiązuję do sprawy księdza Pavone. Na jego stronie można znaleźć bardzo wiele informacji o tym, jak wyglądały jego kontakty z kurią. I proszę mi wierzyć, to jest niestety przykry standard na świecie. Takie traktowanie nie tylko kapłanów, ale no powiedzmy, że dla niego to było szczególnie dotkliwe.
Nawiązując do tej informacji o tym, że odmówił spotkania. Ponieważ te dyskusje, czy to z biskupem Zurkiem, czy z kancelarią kurii diecezjalnej w Amarillo, no nie przynosiły żadnego efektu, pełnomocnik, prawnik, kanonista, duchowny reprezentujący księdza Pavone wysłał po konsultacji z nim prośbę do biskupa Zurka, żeby on zaakceptował mediatora. Mediatora, czyli jakby taką osobę, która nie będzie reprezentować ani biskupa, ani księdza w tych dyskusjach. Biskup Zurek nie odpowiedział w ogóle na to pismo, a tak naprawdę powinien. Biskup powinien odpowiedzieć na tego rodzaju wezwanie. Natomiast wysłał do księdza Pavone zaproszenie na prywatne spotkanie, na kolejne spotkanie. Prawnik, aha, przepraszam, jeszcze było tam zastrzeżenie, żeby ksiądz Pavone nie dzielił się z innymi osobami informacją o tym, że takie spotkanie, że takie zaproszenie zostało wystosowane. Pełnomocnik doradził księdzu Pavone, żeby się wstrzymał z odpowiedzią i poczekał na odpowiedź na to pismo z propozycją mediacji. I cóż zrobił biskup Zurek? Ni mniej, ni więcej, tylko kazał swoim propagandystom medialnym umieścić na stronie diecezji i w mediach i do mediów rozesłać informację, że on zaprosił księdza Pavone na spotkanie. I oczywiście błyskawicznie po tym stwierdzenie, że ksiądz Pavone zaproszenie odrzucił. Więc tak wygląda kontekst i ja bym bardzo zachęcała do tego, żeby jednak bardzo krytycznie patrzeć na to, w jaki sposób są redagowane informacje w mediach, w oficjalnych publikatorach kościelnych. Kiciu, przepraszam. Także to tyle mojej odpowiedzi. Ja bym już nie chciała wchodzić w super detale dotyczące księdza Pavone, bo one pewnie tutaj nie tak wiele osób interesują. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego Q&A. Pozdrawiam. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.